Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Ziutek się kłania. Witam was w kolejnym odcinku na serii Od Początku Do Majątku. No już dzisiaj ruszamy z przyczepą Ursus i jazda. Zbieramy bałdy z pól, trzeba zebrać. Jedziemy najpierw e, na, na wioskę, zebrać e, sześć sztuk, żeby już, e, bo jedno pole już zebrałem, przywiozłem, już jedno z głowy. Mm. A jeszcze trzy przed nami. Tam akurat jest sześć, tu za gospodarstwem, ale to już bez przyczepy. No i te duże tam, gdzie jest ich najwięcej, ale to już w późniejszym czasie to na spokojnie się da. No to jazda. Lecimy. No i się przewijemy. Podniosę trochę i położę widły w dół, żeby nikogo, nikogo tam nie, nie, nie rozdupcyć. Przywieziemy chociaż tą, to jedno pole. Dobrze by było, żeby jedno chociaż przywieźć na odcinku. No i już później to. Później sobie poza odcinkami zrobię, bo no nie da rady wszystkiego tak o. Tak niestety nie zadziała. Ale to na spokojnie. Mamy czas. Niedługo yy, talerzowanie będzie szło. Roboty jest, jest w opór. Trzeba będzie pomyśleć w końcu nad jakimś, kurczę, silniczkiem. Może. Bo nie ukrywam, że no jednak co jak co, ale kuźwa przydałby się już taki większy, bo gdyby czasu zaoszczędzić na tej robocie. Dobra. Tak, rozstawiamy od razu pod, pod widły. Kable, przewody, hamulce odpinamy. Jak tutaj zajedziemy? Dobra, odwrócę się. Zaraz i weźmiemy sobie tamte dwie. Przepraszam, trzy. Będziemy układać po kolei, jak leci. O. Dobra, do góry.
Teraz tu najgorsze jest, żeby burt sobie nie skasować. O. Super. Mamy teraz tamte. No tutaj jest sześć sztuk, to za wielce to nie ma. O. Teraz dwa się to jedno pierdzieli, potem będzie jeżdżenie już na to duże pole, no bo to jedno to mamy blisko za domem, to praktycznie jest chwila, moment i jesteśmy na miejscu. No. O, teraz dwa szybko. Będzie po sprawie. Jeszcze na drugie pole będziemy, nie pojedziemy. Ale tam na spokojnie widzę, tu jedni pouprawiali, drudzy jeszcze zbierają, jeszcze niektórzy koszą. To my tak w miarę staramy się to tutaj, żeby to jakoś wszystko miało ręce i nogi. Czekajcie, wiecie co, pojadę po tamtą, jak już jestem w tym kierunku, to pojadę po tamtą. O. O, jak złoto. Nic dać, nic ująć. O. Puścić. Skręt. Op. Teraz coś rozwalę. Chyba trochę z, z drona. No. To jest taka precyzja, że łe, ludzie. Po prostu piękna rzecz. Dobra. Czamy. O. Ogólnie te wszystkie materiały teraz z, od początku do majątku są nagrywane na zapas yy, teraz. Dlatego na niektóre pytania nie mam, nie odpowiadam, bo obecnie nagrane są trzy, trzy filmy w jeden dzień, żeby były na, na te do następnego weekendu, bo zawsze staram się teraz tak co niedzielę nagrywać trzy filmy na tydzień, żeby co drugi dzień to akurat poniedziałek, środa, piątek, dopiero na weekend bez filmu i dopiero w y, znowu tak samo, czyli poniedziałek, Yy, poniedziałek, środa, piątek macie w tygodniu trzy filmy. Także myślę, że to jest dosyć, dosyć do ogarnięcia temat. Dobra, teraz tak lecimy tu. Siedzi. Wkładamy widły. Mamy czasu sześć minut, o Jezu, to krótko. To jeszcze będzie trzeba pojechać na, na drugie pole. Dobra, tyk, tyk, spinamy. A, pasy, właśnie. Nic mi nie pospadało. O właśnie, o właśnie, teraz już bezpieczniej jest. No i możemy jechać. Dobra. Powoli. No i jedziemy. Fajnie by było, jakby był tu już ten ee, konkretniejszy. Czyli na euroramkę. Jeśli tak z tym nie jest źle, bo nie mam linki, tylko siłownik. Dobra, wyszedł, wyszedł. No i jazda. Do przodu. O. No to to tak się trzyma na słowo honoru, no ale jakoś chyba mam nadzieję, że dociągnie. Tyk. Dobra, i skręt. O. I już e, dwa pola zostaną do zebrania słomy. E, no i niedługo już za akcję kiszonkę też trzeba będzie się wziąć. Także to też będzie ciekawa akcja. To będzie sieczkarnia od kuzyna. Bo inaczej no to nie da rady tego zebrać. Kręcik. Przydałaby się, kurczę, jakaś taka laweta. Też do wożenia tych bałt.
No ale na razie na tą opcję mnie nie stać. Znaczy no nie stać, bym musiał coś e, przerabiać. A to wiadomo, jak to z tym jest. Dobra, ja tutaj sobie tu zaraz rzucę. Nie chcę y, zanudzać was tym załadunkiem, bo to się zejdzie z tym. Także do zobaczenia po cięciu. No dobra, ruszamy już. Y, jadę już na tą te mniejsze pole tutaj obok. No żeby już jak jestem blisko, to jest siedem ba-, bałt, to akurat by załadował to te. Eee, I byśmy, kurczę, no, już to mieli mniejsze pole, to jest z głowy, bo tutaj była pszenica. Byśmy sobie to, to już zebrali i e, zostałoby tylko te duże pole poza odcinkiem, bym sobie je wiózł. Zawracamy. O. O. Kurna mać. Trzeba ustawiać. O. Dobra, powolutku. O. Dobra. Powolutku. O. Powoli. Delikatnie. Wybaczcie, że tak nie odzywam się za bardzo, ale kurczę, skupiam się tutaj na załadunku. Ja przy takich sytuacjach bardzo skupiony jestem i dlatego tak jest spokojnie, dlatego te odcinki z ładowania słomy y, będą takie krótkie i za długie, bo to by pierwsze to zeszło, a dwa też nie chcę taką ciszą was tutaj zostawiać z dźwiękiem maszyn. Dobra, no ale staram się właśnie to skupić, żeby to w miarę, w miarę szło, a i tak szybko idzie, bo już cztery sztuki na przyczepie. Zaraz czwarta będzie i jedziemy już po piątą. Na dziadu właś. Jedziemy już po piątą sztukę. No i zostaną dwie. I akurat będzie już można, się tak wydaje, zakończyć ten materiał, bo akurat piętnaście minutek minie. I już to, to największe, to co prasowaliśmy pierwsze, jak widzicie tamte, no to już zostawię sobie poza odcinkiem, żeby nie, za, nie zadłużać i już później weźmiemy się do następnej roboty, żeby to wszystko poogarniać, bo jest za dużo, jakbym na odcinku miał to wszystko robić, to po prostu szok by mnie szlak trafił. O. Dobra. O. Dobra. Teraz tak i już. No nie będę tej ostatniej wrzucał e, na górę, tylko, tylko widłami zawiozę, na widłach. I będzie z głowy. O. I weźmiemy sobie już od razu przyczepę. To zepniemy. Dobra, podjedziemy. O. Ej. O. O. Cyk. I cyk. No i można powoli wyjeżdżać. I już jedno pole zostaje to <laughs> największe. I tam to się naprawdę zejdzie.
O. Dobra. Powoli. O. Dobra, ja to sobie postawię. I już na dzisiaj będzie po robocie. Na razie. No. A ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten vlog taki krótszy wam się podobał. Piszcie komentarze, ja sobie nie poczytam. I cóż, do następnego odcinka. Na razie, cześć.